Masz firmę i nie do końca rozumiesz brutto, netto, ile dostanę na rękę i tym podobne? W tym filmie dowiesz się, jak za pomocą naszego prostego narzędzia możesz skalkulować tyle, co masz wystawić na fakturze, brutto, netto i ile z tego dostaniesz na rękę. Ja nazywam się Aleksander Mariański, jestem księgowym Norwegii i zapraszam Cię do oglądania tego materiału. Jak zwykle zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału na YouTubie. Po, u dołu masz adres youtube kropka com łamane przez e-firma oraz do lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku Aleksander Mariański, księgowy w Norwegii. Dzięki i zaczynamy. Program jest dostępny na stronie internetowej efremtid kropka no. Także przejdziemy teraz do niej. Także na stronie efremtid kropka no wchodzimy w zakładkę artykuły i narzędzia. W tej zakładce mamy kalkulator podatkowy brutto netto dla firm i w tym miejscu będziemy operować właśnie, e, liczyć nasze brutto netto dla firm jednoosobowych w Norwegii. Także tutaj masz krótki wstęp. Kalkulator pozwala obliczyć stawkę godzinową brutto i netto. Wyjaśniamy również podstawowe pojęcia. Kalkulator jest dla jednoosobowych działalności gospodarczych na standardowych warunkach w Norwegii. Możesz uzupełnić dowolne pola, a kalkulator wyliczy resztę pól. Pierwsze pole, jakie musimy uzupełnić, to chcę wyliczyć wszystko w oparciu o. Tutaj jak najedziesz na znak zapytania, to masz pełne wyjaśnienie. Mamy do wyboru trzy opcje. Jest to stawka godzinowa brutto na fakturze. To głównie dotyczy sytuacji, kiedy w Twojej branży jest znana stawka godzinowa brutto na fakturze, czyli stawka, która generalnie dotyczy osób fizycznych, czyli przykładowo jak, e, pracujesz dla klienta indywidualnego w branży budowlanej czy sprzątającej, to to jest dobra opcja. Następnie stawka godzinowa netto na fakturze. To jest dobra opcja, gdy masz z góry ustaloną branżową stawkę i pracujesz dla firm, ponieważ dla nich netto na fakturze jest bardziej istotne, bo stanowi dla nich koszt. Więc brutto i tak sobie odliczą w, e, podatek M V A i tak sobie odliczą w zeznaniu M V A. I następnie stawka godzinowo, stawka godzinową na rękę. Także w, ty, w tej sytuacji możesz w-, na podstawie tego, co chciałbyś zarabiać rzeczywiście na rękę, wyliczyć, jaką powinieneś proponować stawkę netto oraz brutto na fakturze. Więc zacznijmy od stawki brutto, e, na fakturze. Wtedy musisz wypełnić Twoją stawkę godzinową brutto na fakturze. Przypuśćmy dla przykładu, że jest to czterysta koron brutto.
Stawkę M V A to, w przypa-, to wybieramy tutaj stawkę zgodną z, z naszą działalnością. Także dwadzieścia pięć procent to jest większość usług, w tym budowlane właśnie, branży sprzątającej, także w większości przypadków to nas dotyczy. dwanaście procent to jest na przykład transport osób, no i nie wliczam tu więcej usług, gdyż wtedy stawkę godzinową trudniej wyliczyć. I zwolnione, czyli na przykład usługi artystyczne czy lekarskie. No powiedzmy sobie, że to, że to jest to dwadzieścia pięć procent dla przykładu. Następnie wpisujemy koszty netto w przeliczeniu na godzinę pracy. I tutaj oczywiście jest przykład. Także jeżeli na przykład mamy pewną prowizję, czy, czy zużywamy narzędzia, no to wyliczymy, ile średnio to, to na godzinę tych kosztów ponosimy. Tutaj w przykładu, przykładzie jest zero, żeby nie utrudniać kalkulacji. I podajemy liczbę godzin, jakie zamierzamy przepracować w danym roku. Tutaj dla przykładu wziąłem tysiąc siedemset. Wtedy wychodzi nam stawka godzinowa netto, jaką musimy ująć na fakturze, czyli trzysta dwadzieścia koron, oraz stawka godzinowa netto, jaką faktycznie dostaniemy na rękę. To jest dwieście jedenaście koron. Czyli ze stawki godzinowej brutto czterysta przy tysiącu siedmiuset godzinach dostaniemy na rękę dwieście jedenaście koron. I poniżej są obliczenia podatków z, z całego roku. Także całkowity dochód roczny w takiej sytuacji pięćset czterdzieści cztery tysiące. Jest to wyliczo-, wyliczona po prostu stawka netto razy liczba godzin. Następnie wyliczone podatki. Tu są wszystkie podatki ujęte standardowe, czyli Trygdeavgift, Trinnskatt i Inntektsskatt. I ile na rękę nam rocznie wychodzi? trzysta sześćdziesiąt tysięcy trzydzieści. Jak podzielicie to sobie przez liczbę godzin, no to wyjdzie do, dokładnie, dokładnie ta stawka. Ok, to weźmy kolejny scenariusz. Także zmienimy sobie tutaj, że chcemy wyliczyć wszystko na podstawie stawki godzinowej netto na fakturze. W takiej sytuacji widzimy, że stawka godzinowa brutto na fakturze jest już wyliczona automatycznie, więc tego nie podajemy. Tutaj mamy Twoje koszty netto w przeliczeniu na godzinę pracy, to, to zmieniamy na zero i Twoja stawka godzinowa netto na fakturze. No i powiedzmy, że się umówiliśmy z firmą, że będzie nam płacić trzysta koron netto. Wtedy, jak widzimy, stawka godzinowa brutto już się zwiększyła do trzystu siedemdziesięciu pięciu koron. Zauważmy, że przykładowo jak zmienimy tutaj stawkę M V A na zwolnione, no to stawka brutto też ulega zmianie. Natomiast stawka godzinowa netto na rękę nie ulegnie zmianie, bo jest niezależna od tego. Także w tym przypadku przy tylu godzinach wyjdzie nam trzysta trzydzieści osiem tysięcy osiemset czternaście na rękę i średnio na godzinę sto dziewięćdziesiąt dziewięć koron.
Teraz weźmy ostatni przykład, czyli stawka godzinowa na rękę, czyli taka, jaką faktycznie zarobisz. Tutaj, jak, jak w poprzednich przypadkach, nie uzupełniamy stawki godzinowej brutto, będzie wyliczona automatycznie. Uzupełniamy stawkę M V A taką, jaką mamy w przypadku naszych usług. Koszty netto również możemy uzupełnić. Przypuśćmy, że teraz dla naszej branży wynoszą na przykład trzydzieści koron netto za godzinę. I uzupełniamy, jaką stawkę godzinową netto na rękę chcemy dostać. Tyle, ile chcemy dokładnie zarobić. I powiedzmy, że chcemy zarabiać dokładnie dwieście koron netto na rękę. I reszta pól została wyliczona. Także Twoja stawka godzinowa netto na fakturze musi wynosić około trzysta trzydzieści dwa koron. Stawka godzinowa brutto wtedy, czyli po dodaniu dwudziestu pięciu procent podatku M V A, powinna wynosić czterysta piętnaście koron. I kalkulację mamy poniżej dokładne. Zauważmy, że przykładowo jakbyśmy tutaj sobie liczbę godzin na przykład zmienili, powiedzmy, że chcemy pracować trochę mniej, tysiąc pięćset. No to już stawka godzinowa netto na fakturze też się zmienia, bo podatki są progresywne w Norwegii. Natomiast jakbyśmy chcieli pracować więcej, no to już stawka godzinowa netto na przykład wzrasta nam. No to wynika z progresji podatków. No i oczywiście na, na koniec, na koniec tego, oprócz kalkulacji, mamy również naszą ofertę, w skład której wchodzi możliwość założenia firmy jednoosobowej, zamówienia lub zmian karty podatkowej dla firmy, zmiany rejestrowe w firmie oraz rozliczenie roczne firmy jednoosobowej. Mamy oczywiście więcej usług, ale te dotyczą tylko działalności jednoosobowych, bo na ten temat jest kalkulator. Także zachęcam tutaj do wpisywania różnych wartości i zachęcam do pytań na ten temat, na temat tego kalkulatora w komentarzach. Odpowiadam zarówno na YouTubie, jak i na moim profilu na Facebooku Aleksander Mariański, Księgowy w Norwegii. No i dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Przypominam, że zachęcam do subskrybowania oraz zachęcam również do lajkowania mojego fanpage'a. Poniżej macie link do kanału na YouTubie oraz odnośnik do mojego Facebooka. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do następnego materiału. No, dzięki i do usłyszenia.